Wilkołaki z Huty Bobrek. Część pierwsza. Miała to być ostatnia broń III Rzeszy, gdy zawiodły dziesiątki zbrojnych dywizji, które po dotarciu pod Moskwę i nad Wołgę musiały stamtąd uchodzić w niesławie, tracąc w bojach znaczną część ludzi i sprzętu, gdy zawiodła cudowna broń V1 i V2, gdy nad Wisłą pojawili się radzieccy i polscy żołnierze, a w Normandii i Włoszech lądowały wojska sprzymierzonych, sięgnięto po ostatnią deskę ratunku. Był nią Werwolf. Pisał w roku 1980 pewien znany dziennikarz i autor książek o tematyce kryminalnej i historycznej. Istotnie Werwolf, wilkołak, przez kilkadziesiąt lat siał postrach na ziemiach Polski, szczególnie Dolnego i Górnego Śląska. Na szczęście postrach ten obecny był zdecydowanie częściej na papierze niż w rzeczywistości. Plany zmierzające do utworzenia tajnej organizacji narodowo-socjalistycznej funkcjonującej na ziemiach zajętych przez aliantów sięgają w swych początkach 1943 roku. Wtedy to minister spraw wewnętrznych III Rzeszy, a zarazem szef SS i Gestapo Heinrich Himmler miał zwołać tajne spotkanie, na którym w gronie specjalnie dobranej grupy ministrów III Rzeszy oraz wyższych oficerów SS opracowano koncepcję działań dywersyjnych, jakie należałoby podjąć na tyłach wrogich wojsk w przypadku konieczności odwrotu regularnej armii niemieckiej. Nawet na tych terenach Niemiec, które nieprzyjaciel uzna za opanowane, powiedział Reichsführer Heinrich Himmler 18 października 1944 roku w przemówieniu radiowym transmitowanym z Prus Wschodnich. Niemiecka wola walki będzie nieustannie wybuchać płomieniem na zapleczu wroga. Nasi ochotnicy nieznający lęku przed śmiercią nie ustaną, na podobieństwo wilkołaków, w niszczeniu przeciwnika i odcinaniu jego życiodajnych arterii. Nasi przeklęci wrogowie muszą przekonać się na własnej skórze, iż przekroczenie granic Niemiec będzie kosztować ich ogromnie wiele ofiar. Wzorując się więc na legendzie, przyszli członkowie Werwolfu uchodzić mieli za dnia za normalnych obywateli, by po zapadnięciu zmroku wyruszać w teren, by niczym mityczne krwawe bestie z legendy, posługując się terrorem, prowadzić nadal walkę w imię swych narodowo-socjalistycznych przekonań. Na doniosłą rolę, jaką spełniać miał Werwolf, wskazywał także inny przywódca hitlerowskich Niemiec, Józef Goebbels. W jednym ze swoich licznych wystąpień powiedział on między innymi: Europa leżąca obecnie w ruinach i cierpiąca głód z winy angloamerykańskich oraz bolszewickich najeźdźców była kolebką zachodniej cywilizacji i stanie się kolebką nowej rewolucji, którą wygrają młodzi rewolucjoniści z całego kontynentu. W Niemczech rolę tę odgrywamy my, wilkołacy.
Niemcy, leżąc w sercu Europy, muszą stać się tryskającym źródłem energii i twórczej aktywności i my, wilkołacy, przygotowujemy je do tego. Organizatorem Werwolfu na terenie Dolnego i Górnego Śląska miał zostać feldmarszałek Ferdynand Schörner, dowódca grup Armii A, Południowa Ukraina, Północ i Środek oraz ostatni naczelny dowódca wojsk lądowych III Rzeszy. Z planów tych jednak tak naprawdę nic nie wyszło, a najlepszym dowodem na to jest historia związana z pracownikami Huty Julia w Bobrku, którzy przez kilkadziesiąt lat uchodzili w komunistycznej publicystyce za sztandarowy przykład górnośląskiej grupy wilkołaków. Działalność dywersyjna i szpiegowska na Śląsku przybiera na sile. Wykrycie 25 wilkołaków na terenie Huty Bobrek odsłania nam jedynie fragment działalności niemieckich organizacji. Pisał w roku 1946 w swoim sprawozdaniu wojewoda Śląsko-Dąbrowski. Jak jednak wyglądała prawda? Otóż zupełnie inaczej. Prawdopodobnie początku całej sprawy szukać musimy w piśmie, jakie w dniu 15 października 1945 roku do Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Bytomiu skierował Włodzimierz Ernst, szef Wydziału Personalnego Huty Julia. W piśmie tym czytamy między innymi: głośno i szeroko rozpisująca się od dłuższego czasu prasa na temat istniejącej i działającej tajnej organizacji niemieckiej na terenach ziem zachodnich nasunęła mi pewne podejrzenia co do niektórych wypadków mających miejsce w ważnych wydziałach produkcyjnych na terenie Huty Julia. Analizując sobie tok wypadków na terenie Huty, doszedłem do przekonania, że inicjatorów wypadków należy szukać wśród zasłużonych działaczy niemieckich, partyjników, byłych wojskowych niemieckich z wyższą rangą i wśród inteligencji miejscowej. Dużą pomoc okazuje nam odnaleziona, a ukryta przez władze niemieckie kartoteka personalna i lista z własnoręcznymi podpisami wszystkich partyjników SS, SA i NSDAP z Bobrka i Karbia w liczbie 202. Ponieważ huta nasza koncentruje w przeważającej ilości element miejscowy, przychodzi nam z łatwością odgadnięcie zagadki istniejących sabotaży. W dalszej części swojego pisma szef Wydziału Personalnego Huty Julia informuje, iż po sprawdzeniu personaliów członków świeżo założonego przy hucie klubu sportowego Odra okazało się, iż większość młodych jego członków to byli wychowankowie Hitlerjugend. Na ich czele stanąć miał niejaki Józef Kluger, pracownik laboratorium chemicznego huty.
Opinia zasięgana przeze mnie od dłuższego czasu o Klugerze wypadła dość niepomyślnie. Dowiedziałem się tylko, że był w wojsku niemieckim i na froncie, gdzie nogę stracił. Poza tym ukończył niemiecką szkołę oficerską SS, napisał Włodzimierz Ernst. Dodał następnie, iż w wyniku obserwacji Klugera zaobserwował, iż ten wraz z kilkoma znajomymi spotyka się w kasynie hutniczym pod pozorem obradowania nad działalnością KS Odra. Podobne w treści pismo wystosował do PUBP także zastępca szefa Wydziału Personalnego Huty, Jerzy Dudkiewicz. W Hucie Julia w Bobrku daje się zauważyć ożywioną działalność grupy dywersyjnej rekrutującej się z szeregów byłego wojska niemieckiego, członków NSDAP i młodzieży z szeregów Hitlerjugend. Grupa ta, obsadziwszy pewne stanowiska w hucie i zakonspirowawszy się w klubie sportowym Odra, prowadzi planową pracę zmierzającą do unieruchomienia, a nawet może zniszczenia tak ważnego zakładu przemysłowego, jakim jest huta. Przypuszczalnie są to ludzie pozostawieni lub przysłani na ten teren, aby przez sabotaże utrudnić zagospodarowanie Śląska Opolskiego. Konkludując, autor pisma stwierdza, na podstawie powyższych spostrzeżeń i coraz częściej powtarzających się wypadków w hucie, a także meldunków Straży Przemysłowej, jesteśmy przekonani, że działa tu zakonspirowana organizacja niemiecka i wyżej wymienione osoby są jej członkami i dokonują sabotaży według obmyślanego planu. Wobec powyższego, ponieważ sami nie posiadamy ani środków, ani czasu do dokładnego śledzenia tej sprawy, prosimy Urząd Bezpieczeństwa o poważne zainteresowanie się wypadkami na hucie Julia. Apel kierownictwa Wydziału Personalnego Huty Julia został wysłuchany przez funkcjonariuszy Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Bytomiu. I już kilka dni później kilkunastu uznanych za wilkołaków pracowników huty zostało zatrzymanych i osadzonych w areszcie UB. Meldując o tym fakcie swoim przełożonym, referent Czesław Pajaczyk, kierownik placówki Urzędu Bezpieczeństwa w Bobrku, napisał między innymi: Centrum całego środowiska działaczy niemieckich znajduje się na Hucie Julia. Główni działacze polityczni niemieccy zajmują czołowe stanowiska w jej zawodach. Tam się swobodnie organizują, schodzą się na spotkania, mają łączność ze sobą o każdej porze dnia ze względu na swoje stanowiska. Wszyscy główni przywódcy są otoczeni oddanymi im ludźmi tutejszymi, Niemcami, także w swoje środowisko nie dopuszczają Polaków i ludzi im podejrzanych. Praca naszej placówki przy pomocy agentów i ludzi nam oddanych w dziale personalnym Huty Julia zrobiła pierwszy dość pomyślny krok naprzód. Dotychczasowa ilość konspiratorów została podana.
Główni dowódcy dla nas oficjalnie poznani, pozostali wchodzą w najściślejszy kontakt z nimi. Co do dalszej ilości konspiratorów są dochodzenia. Drugim punktem naszego wywiadu jest wejście naszego referenta w wspólne porozumienie się z przywódcami konspiracji niemieckiej. Trzecia nasza działalność polega na ściąganiu bliższych informacji i rozesłaniu informatorów i agentów po terenie huty i baczne obserwowanie członków organizacji. Z donosu poprzedniego przez kilku pracowników huty i teraźniejszego wywiadu dowiadujemy się, że na terenie huty znajdują się składy broni krótkiej i długiej. Dalsze dochodzenie do całkowitego zlikwidowania szajki i sabotażystów jest w toku. W areszcie Urzędu Bezpieczeństwa osadzono 12 pracowników huty Julia z Józefem Klugerem na czele. Zatrzymanym zarzucono między innymi dokonanie licznych aktów sabotażu w krótkim okresie czasu na terenie huty Julia, dwa zamachy na funkcjonariuszy placówki Bobrek, kreślenie kredą lub farbą hitlerowskich emblematów na budynkach państwowych, czy kolportowanie ulotek i prowadzenie szeroko zakrojonej propagandy antypolskiej. Wszyscy aresztowani w czasie pierwszych przesłuchań nie przyznali się do winy i stanowczo zaprzeczali stawianym im zarzutom. To jednak wkrótce miało się zmienić. Ciąg dalszy nastąpi.